Cześć, z tej strony Konrad. Jestem właśnie w lesie Witkowice. I korzystając z tej okazji postanowiłem nagrać Wam małą historię związaną z tym miejscem. Mija już około ćwierć wieku od powstania najpopularniejszej w Polsce, albo jednej z najpopularniejszych legend miejskich, a mianowicie legend o zaginięciu studentów w tym właśnie lesie. Około dwa tysiące pierwszego roku grupka studentów miała tutaj organizować sobie ognisko związane z zakończeniem, ze zdaniem matury i rozpoczęciem pierwszego roku akademickiego. Rzeczywiście w tamtym kierunku są takie miejsca biwakowe i sam kojarzę je z lat dwutysięcznych, że tutaj robiliśmy właśnie ogniska, bardzo ciekawe wydarzenia. No i tutaj ta legenda opowiada o tym, że oni po zorganizowaniu takiego ogniska zaginęli. Dziewiątka studentów zginęła, zapadła się pod ziemię, e, policja umorzyła śledztwo, znajomi później jeszcze eksplorowali ten teren, szukali jakichś śladów, znaleźli aparat, przerażające zdjęcia. E, no i ta legenda tak naprawdę ewoluuje i jest podtrzymywana aż do dziś przez ogromną ilość youtuberów. E, ja pamiętam z moich czasów, jeszcze nie było YouTube'a, ale ta legenda wydaje mi się, że została rozpromowana albo w ogóle y, ujrzała światło dzienne poprzez stronę las witkowice kropka p r v kropka p l i podejrzewam, że większość ludzi, którzy oglądają tego rodzaju filmy, w ogóle o tym nie wiedzą. E, także to taki małe, to, to taka mała, y, dosyć rzadko spotykana ciekawostka. E, no i właśnie tutaj możemy sobie zobaczyć, jak wygląda to miejsce. Tu mamy taki mostek. W tamtym kierunku jest już taka część parkowa w tej chwili, takie ścieżki, które oczywiście były i ćwierć wieku temu i są teraz, no tylko że teraz dużo więcej ludzi tutaj uczęszcza. Mam nadzieję, że ta krótka historia się Wam spodobała. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jeszcze kilka ujęć tu na pewno Wam zaserwuję. Także do zobaczenia.